Ranking najgorszych kostiumów na Halloween. Męska ciąża, czy też wchłonięcie dziecka. Kostium, który przede wszystkim wymaga potężnej budowy. Bardzo mała ilość osób będzie potrafiła tak to obudować charyzmą, żeby nie obrzydzało. Ale jeżeli dasz radę, to wcale nie jest zły. Lampa Dżina Aladyna. Strzelam, że przy ubraniu takiego stroju pocieranie lampy jest ostatnim, co się <laughs> przydarzy. To raczej nie zadziała. Czarno to widzę. <laughs> Strój idealny do ucieczki, kiedy sobie coś przejebiesz, że to zdecydowanie nie należy do najgorszych. Klasyczny strój religijny z kultury hiszpańsko-południowoamerykańskiej. Z grupką znajomych możecie wyglądać jak grupka Power Rangersów. Każdy w swoim żywiole. Może być gorzej, może być gorzej. Strój na kaktusa albo kuktasa. Kuje, bo kaktus i kuje w oczy. Nawet jeżeli zamiar było zwrócić uwagę na kulę, to kule z kolcami raczej nie zachęcają. Przekaz podprogowy nie jest pozytywny. Jest dość słabo. Strój na hot księdza. I tu wychodzi mój brak inkluzywności, bo jestem okej z hot zakonnicą, <laughs> ale nie jestem okej z hot księdzem. Może ja właśnie otwartej głowy nie mam i wizerunek klasztornika jakoś inaczej mi się wydaje. No ale może są osoby, które tak preferują. Strój banana. Szczerze powiedziawszy, to niektórzy w tym przypadku nawet nie musieliby się <laughs> przebierać. Wystarczy, że będą się zachowywali tak jak na co dzień i wezmą kasę od starych. Może być gorzej. Zaklinacz węży, a raczej zaklinacz węża. <laughs> To jest zjebany kostium, ale jest to śmieszny zjebany kostium. Jest to bardziej śmieszne niż cringe'owe. Także nie do najgorszone. Strój kibla to jest strój do dupy. Jeśli chcesz, żeby każdy zlewał cię ciepłym moczem, proponował golden shower albo kloca na klatę, to może w takim wypadku twoje fetysze się spełnią. <laughs> W innym wypadku bardzo słabo. Kalosze na fiuta, który zdecydowanie mógłby się przydać niektórym <laughs> rodzicom. Ciężko mi jest sobie wyobrazić, jak obronić ten kostium i znaleźć linię obrony. I to chyba uzmysławia, jak jest zjebany. Kostium dla par, czyli gniazdo i wtyczka. Śmieszne, elektryzujące, ale lekko cringe'owe. Zdecydowanie już wolałbym Shreka i Fionę, Bułkę i Parówkę, czy Freda i Dafnę. No letko skręca, letko skręca. Gówniany strój. Że jakbym był na imprezie Halloween, ktoś by tak był ubrany, no kurwa nie dałbym mu żyć. Neski i żarty na jej temat no jak z rękawa by <laughs> leciały. Giga ryzykowne, także nie polecam. Miarka. Kontrproduktywnie, bo buduje oczekiwania. Lepiej zaniżać poprzeczkę, żeby przewyższać oczekiwania. <laughs> Zła logika. I ostatni, ściereczka w truskawkowym sosie. <laughs> Banger jak chuj. Aż zgłodniałem. No, do pizdy.